Cześć wszystkim, witam na moim kanale. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o uprawie cebuli oraz pora. Zapraszam do oglądania. Cebulę oraz pora wysiewałam dość wcześnie, bo w ostatnim tygodniu stycznia. Jak widzimy, por wygląda teraz tak, trochę się kładzie i w związku z tym chcę lekko go przyciąć. Przycięcie będzie polegało na tym, że por, który teraz się trochę kładzie, swoją siłę wzrostu przełoży na korzeń, będzie się mniej kładł, powinien być grubszy. Nie przejmuję się tym, że wygląda dość marnie. Mogłabym go teraz przepikować, bo wytworzył po dwa listki już, tutaj widzimy rozgałęzienie, ale nie mam miejsca i wiem, że ten por później, jeśli trafi do gruntu, myślę, że w kwietniu, to on wtedy rozrośnie się i będzie super rósł. Więc przycinamy pora. Zaraz Wam pokażę. Tak myślę, że na pięć centymetrów długości, aby się nie kładł. Ten por jest wynoszony codziennie na zewnątrz, ponieważ on nie boi się chłodów, lubi jak jest chłodniej w czasie wzrostu, więc fajnie on rośnie. Podlewam go dość często, ponieważ jest tutaj dużo pojedynczych porów. Pora możemy przycinać nawet dwa trzy razy w czasie wzrostu. Ja tak naprawdę tego pora przycinam po raz pierwszy raz. Jeżeli nie uda się Wam przyciąć wszystkich, bo jest tak jak u mnie za gęsto, to nie ma się czym przejmować.
I teraz już por wygląda lepiej. Mniej się będzie kładł. On sobie pomalutku będzie rósł. Zwiększał grubość swojej łodygi. Będzie go łatwiej transportować, takiego przyciętego. Też będzie mniej zasłaniał inne roślinki, które koło niego stoją na zewnątrz. Pora możemy przycinać w zależności od potrzeby. Ja nie miałam potrzeby, żeby go przyciąć wcześniej. Przycinam teraz. Mamy drugi tydzień marca. Tak wygląda por przycięty. Teraz pokażę Wam pora też, który był wysiany do doniczki P dziewięć. Też był wysiany w ostatnim tygodniu stycznia. Tak wygląda. I też poucinam tu, gdzie się kładzie. Jest wiele opinii na temat podcinania pora. Czy tak, czy nie. Różnie ludzie mówią. Ja uważam, że jeżeli nasz por się kładzie, to powinniśmy zacząć od zmniejszenia temperatury w pomieszczeniu. Czyli tak jak ja na przykład wynoszę na pole. I dużo mniej się kładzie niż zapewne gdyby siedział cały czas w domu w temperaturze dwadzieścia kilka stopni. Ale też musimy zwracać uwagę na to, że czasami lepiej jest coś przyciąć, tak jak tego pora czy cebulę, niż widzieć, jak cały czas roślina się kładzie i zasychają jej, zasycha i marnieje. Jeżeli nie miałoby to przynieść skutku takiego, że roślina nagle stałaby się dużo silniejsza, poszła w korzeń, a miałoby przynieść tylko taki skutek, skutek, że przestanie się kłaść, pokładać nam i będzie sobie dalej wolno rosła swoim tempem, to też jest fajny sukces osiągnięty poprzez przycięcie. Można przyciąć jeszcze krócej. O, tak. Tutaj mamy cebulę sochaczewską.
O. I tak wygląda przycięta. Tutaj też mamy cebulę sachaczewską. Ona wygląda trochę gorzej. Też była wysiewana w styczniu, w ostatnim tygodniu stycznia. Też jest, też jest praktycznie cały czas na zewnątrz. I też uważam, że lepiej przyciąć, niż miałaby się pokładać i zamierać. Hmm? Czyli tak, dla wyjaśnienia, cebulę oraz pora przycinamy po to, aby roślinki nie kładły się. Tutaj jedną wyrwałam, ale to nic. No, możemy sprawdzić, jaki ma system korzeniowy, dość płytki. Ale myślę, że wynika to z tego, że urwałam ją, po prostu za mocno pociągnęłam. Przycinamy roślinki te po to, aby zmężniały, nabrały więcej siły, a nie kładły się pod wpływem na przykład wyciągnięcia się roślinek. Tutaj mam szalotkę, która była wysiewana niedawno. Na pewno to był już połowa lutego. I też przytnę. W naturalny sposób zamiera górna część zarówno cebuli, jak i pora. Wynika to z tego, że tam będzie, tam będzie takie nasionko. Już Wam pokażę. O, tutaj. Będzie nasionko. I tutaj część pora oraz, oraz młodej cebuli będzie zamierać. My odetniemy, więc też pozwolimy w szybszy sposób zregenerować się roślinie.
Czy przycinam za dużo? Tego nie wiem. Czy faktycznie to pomoże? Myślę, że tak, w jakimś stopniu na pewno. Tutaj mamy pora jeszcze młodego, malutkiego, który nie nadaje się do przycięcia. Był wysiewany dwudziestego czwartego lutego jako drugi rzut do pora. I widzimy różnicę. Tutaj mamy pora ze stycznia, praktycznie miesiąc różnicy uznajmy. A tutaj już z lutego. Z lutego jest na razie dużo mniejszy, ale też widzimy, że na końcówkach ma nasionka, z których wyrosło. Później będę też przycinać i też cały czas jest na zewnątrz. W tym odcinku to wszystko. Piszcie w komentarzach, czy Wy przycinacie swoje cebule oraz pory. Czy widzicie różnicę pomiędzy nieprzyciętymi a przyciętymi. Czy w ogóle polecacie ten sposób, czy słyszeliście o nim? Chętnie poczytam w komentarzach. Zapraszam do subskrypcji kanału. Cześć!